Hej! W dzisiejszym materiale zajmiemy się zagadnieniem wojny na Ukrainie w świetle działań prowadzonych przez Bank Centralny Ukrainy. Dowiecie się, jak działa Bank Centralny państwa pogrążonego w wojnie. Następnie spojrzymy na drugą stronę frontu, jako że pojawiły się nowe informacje odnośnie kondycji gospodarki Federacji Rosyjskiej. Na sam koniec mamy dla Was informacje odnośnie potencjalnie dużej prywatyzacji, która może mieć miejsce w Polsce. Jeśli takie informacje Was interesują, to nie zapomnijcie zostawić na tym kanale subskrypcji. Także nie przedłużając, zaczynajmy. A jak czytamy, niewiele krajów w obliczu wojny zdołało kontrolować inflację tak skutecznie jak my. To sukces, który wynika z zaangażowania Banku Centralnego w realizację jego zadań oraz rezultat niezależnej polityki pieniężnej, powiedział w rozmowie z Obserwatorem Finansowym Wolodymyr Lepuszyński, dyrektor Departamentu Polityki Pieniężnej i Analiz Ekonomicznych Banku Narodowego Ukrainy. Tak zaczyna się analiza działalności Banku Centralnego Ukrainy zaprezentowana przez Obserwator Finansowy. Czym różni się funkcjonowanie zwykłego banku centralnego od banku centralnego kraju, który toczy wojnę? Różnicą jest przede wszystkim rezygnacja z rynkowych rozwiązań, na przykład w kwestii kursu walutowego. Normalnie bank centralny za pomocą swojej polityki polegającej m.in. na ustalaniu stóp procentowych i regulacji ilości pieniądza w obiegu wpływa na płynny kurs walutowy. Jednak w sytuacji, gdzie stabilność makroekonomiczna może decydować o życiu lub śmierci obywateli, kraj musi zrezygnować z tego mechanizmu i w zamian zgodzić się na sztywny kurs walutowy. Jednak głównym celem banku centralnego wciąż jest stabilność cen. Jak czytamy, w 2022 roku z powodu zakłóceń wywołanych wojną inflacja osiągnęła poziom 26,6%. Narodowy Bank Ukrainy zdołał ją zredukować do 5,1% w 2023 roku, co świadczy o skuteczności polityki banku. Lepuszyński przyznaje jednak, że trend wzrostowy powrócił w 2024 roku w wyniku przerw w dostawach energii elektrycznej, które zmusiły przedsiębiorstwa do inwestowania w autonomię energetyczną, a także z powodu niskich zbiorów rolnych i niedoboru siły roboczej. Czyli w tym przypadku możemy mówić o częściowym sukcesie, zważywszy na krytyczną sytuację, w jakiej znajduje się ukraińska gospodarka. Następnie zagraniczne firmy muszą również przestrzegać coraz bardziej rygorystycznych rosyjskich przepisów, w tym zgadzać się na wysokie rabaty. Im większa transakcja, tym większe prawdopodobieństwo zaangażowania Kremla i ministrów.
Financial Times dodaje, że wychodzenie z Rosji może stać się jeszcze bardziej kosztowne dla zachodnich firm, bo władze rosyjskie chcą utrzymać w kraju pewną część zachodnich aktywów jako zabezpieczenie na wypadek, gdyby Zachód zamierzał przeprowadzić konfiskatę rosyjskich aktywów za granicą. Według cytowanych przez gazetę dwóch osób zaznajomionych z tymi planami, rozważane środki obejmują podniesienie z 50 do 60% obowiązkowego rabatu, na który muszą zgadzać się wszystkie zachodnie firmy, oraz wzrost podatków od sprzedaży z 15% do 35%. Ponadto w przypadku transakcji o wartości powyżej 50 miliardów rubli we wszystkich sektorach wymagana byłaby zgoda Putina. Tak wygląda sytuacja w Rosji, która pogrąża się w kryzysie gospodarczym. Spójrzmy na niektóre wskaźniki ekonomiczne. Od początku roku tempo wzrostu PKB w Rosji uległo zupełnej destabilizacji. Wzrosty i spadki tego współczynnika świadczą o silnej niestabilności inwestycji, które chociażby w przypadku inwestycji zagranicznych uległy totalnemu załamaniu. Wszystko to może nie pogarsza obecnej sytuacji gospodarczej Rosji, w której gospodarka jest wciąż napędzana przez wysiłek wojenny, ale w długiej perspektywie może znacząco zmniejszyć potencjał gospodarczy Rosji. W takim świetle zrozumiałym staje się, dlaczego Putin podejmuje takie, a nie inne działania, jeśli chodzi o zagraniczne firmy w Rosji. A na koniec informacje o polskim holdingu hotelowym. PHH to spółka w 100% z kapitałem państwowym, która powstała w 2018 roku, a której celem jest nowoczesne zarządzanie obiektami hotelowymi należącymi do Skarbu Państwa. Grupa liczy obecnie ponad 50 hoteli i obiektów z blisko ponad 6 tysiącami pokoi, co czyni ją drugą największą grupą hotelową w kraju. Jako franczyzobiorca PHH współpracuje m.in. z takimi światowymi markami jak Marriott International, Hilton Worldwide czy Best Western. Jednak firma stała się obszarem dyskusji, gdyż ktoś zadał sobie w sumie zasadnicze pytanie: po co państwu sieć hoteli? Nie jest to w żaden sposób zasób strategiczny, ani dobro, którego alokacja na wolnym rynku przyniosłaby silne straty społeczne. Nie wspominając już, że środki ze sprzedaży mogłyby stanowić duże wsparcie dla realizacji interesów politycznych partii rządzącej, cierpiącej, jak każdy rząd, na chroniczny brak gotówki. A wy co o tym sądzicie? Czy państwo powinno wznowić reprywatyzację? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. To już wszystko z naszej strony. Dziękujemy za wsparcie naszego kanału. Cześć!